Siemanko ludzie, z tej strony gryfciu, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Warface. Dzisiaj myślę, zaczniemy sobie tak na spokojnie kooperacją, ale najpierw wejdźmy sobie w ekwipunek. No i może pomyślmy nad jakąś nową bronią, bo został... A nie, te G, G trzy został nam na jeden dzień i dwadzieścia godzin, więc tutaj nie ma większego problemu. Zresztą są tutaj też dość dobre bronie inne, więc nie ma tutaj jakiegoś większego problemu. No ten pyton nie był wcale zły, ale pomyślmy sobie i zobaczmy, co jeszcze można wziąć za pistolety tutaj. No ten no jest lepszy w obrażeniach, lepszy w zasięgu, szybkie strzały, celność przy celowaniu, tak, magazynków ma mniej i celność z biodra ma większą. Okej, jeżeli chodzi o tego, trochę gorzej już. Już trochę gorzej. Ten, ten jest lepszy chyba. Tak, zasięg ma większy. To ten byłby dobry, ale pięćset dwadzieścia pięć za dzień to jest trochę. Chociaż bezterminowo na trzy, za trzy tysiące dwieście. A poczekaj. Sprawdźmy sobie następne bronie. Ta jest, ta broń jest dużo lepsza. Dużo, dużo, dużo lepsza. Jest jeszcze taka, która ma dużo większy zasięg. I nie wiem, czy czasami tego nie weźmiemy. Tak mi się wydaje, słuchajcie, że to nie byłoby wcale głupie, żeby to wziąć. Dobra, weźmiemy sobie tego Otto. Bezterminowo, no stracimy troszeczkę hajsu, no ale no trudno, no. Chociaż mamy zawsze jakiś broń, jakiś pistolecik bezterminowo już teraz. I nie ma tutaj już większego problemu, na wszystkich już to mamy chyba tak, na wszystkich już mamy, więc jest naprawdę fajnie. Na strzelcu zostawiamy to. I jeszcze chciałbym zobaczyć, ile tutaj kosztuje jakaś snajperka, słuchajcie, jakaś snajperka. Ale taka fajna snajperka, taka porządna, już sto sześćdziesiąt. O, lulululu, dwieście trzy, cztery, dwieście trzydzieści obrażeń ona ma, tylko ma mniejszy zasięg. To jest też lipne. No i tak poza tym tutaj już są te wiposkie bronie, no to tu już jest gorzej. Natomiast tutaj za te korony można, kurde, wykupywać bronie. I one są na pewno dużo lepsze, no bo są to bronie premium, no ale no niestety wiecie, jak to z brońmi premium jest. Tutaj jest jakaś snajpera, ale czy mogę ją sobie wziąć tak po prostu? Ile ona by kosztowała? dziewiętnaście tysięcy dwieście na stałe. tysiąc dwieście na próbę, no jeżeli bym miał, no to bym wziął, to bym wziął, na, no ale no niestety nie mam, więc robimy sobie misję jakąś. Ale czekajcie, bo ja wybrałem snajpera, a to nie będzie zbyt dobra opcja. Weźmiemy jakąś misję, zagraj i ciśniemy, słuchajcie, ciśniemy z kooperacją. Porozwalam sobie tutaj przy okazji manekiny. Znaleziono pokój, gra rozpocznie się za dwadzieścia pięć sekund. dziewięćset to tak trochę malutko. Rozpocznij tryb treningowy. No nie, nie chcę trybu treningowego. Zobaczmy, jak on strzela.
Całkiem powiem wam szczerze, że przyjemny jest ten pistolet. Naprawdę całkiem przyjemny i dość duży zasięg ma. Naprawdę duży zasięg ma. Tak biorąc pod uwagę to, jak daleko strzelałem, to on ma naprawdę spory zasięg. Można to powiedzieć wprost. Dobra, łączymy się. Czas na trzy korony. Trzy korony na punkty. Generalnie wyzwanie gra o korony, dwadzieścia cztery korony można chyba tutaj zrobić. Zobaczymy, jak nam się to uda. Mam najniższy level. O, widzę, że awansowałem tak poza tym, więc całkiem spoko. Bo mieliśmy wcześniej tego takiego dziwnego, takie dziwne coś. Teraz już jest to trochę lepsze. I zobaczymy. No na razie to, jak widzicie, gra nam się tutaj nie chce za bardzo załadować. I ja będę ostatnim, któremu się załaduje. Jestem w szoku. To pewnie przez ping. Ale dobra, jesteśmy na miejscu i będziemy ruszać. Lokalizacja Bliski Wschód. Czas lokalny dziewiąta. Gdzie jest gościu? Z tej strony są? Nie, no nie ma ich. Nie ma już przeciwników? Ale ściema. Ile mamy? Po jednym. Aha, no ale to spoko. Nie wiem, gdzie mamy iść i to jest ten problem. No nie, on mi tu będzie ściągał wszystkich. Muszę z pistoletem biegać. Oła! Przywalił mi. I leżę. Nie żyję? Nie, ktoś mnie musiał podnieść, słuchajcie. Bo inaczej bym już nie żył. Tu nikogo nie ma. Tutaj lecą strzały z er pe gie, więc trzeba uważać. I to dość ostro te strzały z er pe gie walą. Nie mamy medyka niestety. Wstawaj, gościu. Wstawaj! Ale mamy przypał tutaj, powiem wam szczerze, bo nie sądziłem, że tu będzie taki ostrzał. Dobra, czterech zabitych mam. Jeżeli chodzi o ilość, to bez szału. Zabił mnie! Bez jajec! Bez jaj, że nas pozabijali.
Serio? Serio nas pozabijali? Dobra, dawaj tą stalową zabawkę, może to nam po-, nie no, masakra. Really bad team, no sorry ziomek, ale ja tu strzelałem, no. Co ja wam na to poradzę? Zadane obrażenia tysiąc czterysta. E, ten, który był ostatni i miał dwóch zabitych, pisze, że noob team. Nie no, spoko, generalnie jest okej. Generalnie jest okej. Misja niewykonana. Pierwszy raz mi się to zdarzyło tutaj, że nie wykonaliśmy jakiejś misji. No i szczerze powiedziawszy, nie będę tego komentował. Stąd ja bym chciał wyjść. Od nich ja bym chciał jak najdalej wyjść. Może zróbmy sobie tą stalową zabawkę, albo jeszcze raz to... Nie, kuloodporny jeszcze raz. Kuloodporny jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem nam się uda. Znaleziono pokój, super. tysiąc siedemset punktów nabiłem. Tyle to jeszcze chyba tutaj nie nabiłem. Ale to pewnie przez to, że one się tu respią praktycznie na... Praktycznie na strzała w głowę od razu. Dobra, trzy tysiące sto, trzy tysiące trzysta prawie. trzy tysiące sześćset, cztery, cztery i pół. Łączenie z serwerem, rozpoczynanie gry, no jak widzę, to nie bardzo im to chyba idzie, to rozpoczynanie gry. Poczekaj albo naciśnij escape, aby przejść do. Jak nacisnę escape? Aha, jestem tutaj, no dobra. Tak też może być, że wiecie, że w lobby jestem, bo myślałem, że tutaj nie ma jako takiego lobby, ale jednak jest. Marius Titus. O, to są chyba, słuchajcie, ludzie z V I P-em, tak mi się wydaje, albo ewentualnie klanowcy. Bo nie wiem, jak inaczej to wytłumaczyć, że oni mają takie jakieś pociski czy coś innego przy, przy tym, przy nikach. Naprawdę nie wiem, jak to inaczej nazwać. No i fajnie by było, gdyby się załadowali. Jedno jest pewne, że tutaj trzeba będzie stać w okienkach, bo myślałem, że będziemy spadać tak jak w tej misji łatwej. Będziemy spadać i po prostu no, będziemy na ziemi dopiero się strzelać, a tu się okazało, że jednak nie, jednak w powietrzu też. No, come on, czekam. Dwóch zabitych. Kurde, dwóch zabitych mi się tylko udało zrobić. Ale i tak jestem jako pierwszy, więc to jest spoko.
On tutaj z tą tarczą zaraz wybiegnie, więc tu trzeba uważać. Właśnie, dokładnie. Kolejny. Jeszcze tam ziomek z tarczą jest. Dobra, zginął. Podniesiecie go tam? Podniesiecie, dobra, super. No nie, powalił mnie. Co za śmieć. Dzięki. Jestem trochę obity, więc tutaj trzeba uważać. Bo może być nieciekawie. Sorry, swojego biję. Dobra, zabity. Do widzenia. Do widzenia. Fuck! Ty śmieciu! Żebyś zginął, kutasiarzu. Zabijcie ich! Ja nie mam amunicji. To mój, dobra. Tego nie mogę tutaj zrespić, że tak powiem. Muszę sam sobie amunicję dać. No ziomek, tam jesteś, widzę cię. <gasps> What the fuck? Dobra, tak, chcę użyć monety. Trudno, moneta, nie moneta, trzeba zabawić się w kotleta. Dobra, C K M leży. Punkt kontrolny, dziękuję. Tam musimy przejść.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna ożywiona.
Dobra, lecimy dalej. W to miałem zawalić, tak? Tak, w to miałem walnąć. Dobra, zsiekany kolejny. Tu jeszcze ziomek jest. Mam cię, śmieciu. Przesuń się.
No chodź, wystaw się, no chodź. Dobrze. Jest buła. Chodź, wstawaj, gościu. Dobra, kolejny padł. Kolejny padł. Tam ziomki idą, tu jakiś strzela z bazuki gdzieś na blisko. Dobra, trzeba by było strzelić z bazuki. Dobra, ci tu zamknęli. Bo my mamy tego Sema chyba zniszczyć, nie? Czy nie? Bo ja nie wiem, nie, nie ogarniam już. Ale tak mi się wydaje, że mamy go zniszczyć. Pewnie, że tak, dobra. To mamy, teraz trzeba po amunicję biec.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione. Drużyna ożywiona.
A nie, tu bomba jest, dobra, to nie, to nieważne. Tutaj amunicję przeładowujemy, siup i idziemy na dół. Co za śmieć. Ile ich tam jest? No gin, ziomek. Dobra, trzeba tutaj z pistoletu szarżować. Bo bez pistoletu to masakra. No i złapał mnie. Skurwisyn. Śmieciu. Dobra, wbiegam do środka, bo tu może być ciekawie. Dobra, trzeba biec do przodu, słuchajcie. Do widzenia. Kolejnych dwóch padło. Ja jestem pierwszy, na pewno. trzydziestu dwóch zabitych, więc nie ma tragedii, tylko tam mnie kolega goni z tyłu. Więc trzeba uważać. O fuck! Amunicji mi brakło. No mam cię. No gościu. Padaj. Dobra. Zabili go, to zabili, trudno. trzydzieści osiem. trzydzieści osiem fragów to nie ma tragedii. Jeszcze gdzieś skądś będą wybiegać? Muszę być pierwszy, słuchajcie. Muszę być pierwszy.
Musimy ruszać, czas leci.
Gdzie ten trzeci? Czwarty znaczy się. A on nie żyje! Mariusz Titus zginął. Najlepszy, największy level zginął. No nieźle. No nieźle, słuchajcie.
Mamy bardzo mało czasu na ewakuację.
I co? Titus się zrespił i co dalej? Jeszcze będziemy strzelać?
Tak, jeszcze strzelamy, słuchajcie. To jeszcze nie koniec naszej imprezy tutaj. Otwierać bramę. Otwierać wrota, już wychodzę. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Będzie wam potrzebny transport. Weźcie ciężarówkę i przedostańcie się w głąb sektora.
Tak myślicie, że mamy się przedostać w głąb sektora? I że to będzie takie proste. Dobra, dwudziestu czterech zabitych.
Punkt kontrolny. Zapasy odnowione.
Dobra, headshot. Ładnie. Baniar się rozlała. E, ten helikopter to nasz czy nie nasz, przepraszam? Bo wygląda, jakby był nie nasz. Dobra, dwudziestu sześciu zabitych. Tu będą wybiegać na bank z którejś uliczki. Nie wierzę, żeby mogło być właśnie inaczej.
Przed wami ciężki strzelec. Zniszczyć go i naprzód.
Dostał, dostał jeszcze ten. O fuck. Tym go nie walnę, ale tak? Myślę, że powinno przejść. On zginie czy nie zginie? Co jest? Dobra, trzeba się gdzieś schować. O fuck.
Spróbuj zajść go z flanki i zaatakować od tyłu.
Mam cię, śmieciu. Oj! Padam. One shot, one kill. No zginiesz czy nie? No ja tu to możesz do mnie strzelać, raczej mi tu nic nie zrobisz. Zabiją go czy nie? Czemu on do mnie strzela cały czas?
Spróbuj zajść go z flanki i zaatakować od tyłu.
Tak, tam z flanki, z flanki, no. Tamten niech lepiej strzela, a nie mnie tutaj. Do widzenia. Uff. Zabiłem ciężkiego, to tyle dobrze.
Masz, gościu, amunicję. Jest punkt kontrolny, więc tak czy siak odnowi nam H P chyba.
Amunicja, zdrowie i pancerz odnowione.
No właśnie.
Drużyna ożywiona.
Super. Przeładować i jedziemy dalej. Nie wiem dokąd, ale jedziemy. No tutaj gdzieś. Z tymi ciężkimi to trzeba uważać. Bo naprawdę można się nieźle nadziać. trzydziestu jeden zabitych. Ważne, że zabiłem tego ciężkiego, to jakoś tak z przodu mnie nie wygonią, bym powiedział.
Spodziewajcie się silnego oporu wroga. Bądźcie czujni.
Gdzieś coś? No gin śmieciu, dobrze. trzydziestu czterech zabitych. trzydziestu pięciu. Ktoś jeszcze? Tu ten śmieć będzie gdzieś tu zaraz. Dzięki, trzydziestu sześciu. Pistoletem mi się, słuchajcie, lepiej strzela jak tym C K M-em. Zginiesz, dzięki. Ktoś jeszcze? Dostaję gdzieś tam z tyłu. Nieważne. Kurde, dostałem od snajpera, który jest gdzieś tam, śmieć jeden. Nie mogę w niego trafić. Za bardzo pod kątem jechaliśmy. Dobra, tam już za daleko jest, żeby go zabić. Amunicji mi brakło. Dobra, padł. Snajper. Mam cię. Kutasie, giń! Aj, nie ode mnie zginął. O ile w ogóle zginął.
Spodziewajcie się silnego oporu wroga. Bądźcie czujni.
Jeszcze silniejszego oporu wroga niż teraz? Ja jestem w szoku. Nie no, nie mogę go zabić, słuchajcie. Nie mogę go zabić. Dobra, tam jeden padł, drugi padł, trzeci padł. Jezus, jacy oni ślepi są ci moi. Masakra. Oberwał. Muszę sobie zasobnik rozłożyć. Zaraz padnę. Więc nie mogę się wychylać. Jakoś bardzo. Zabij go! Ziomki, co wy robita?
Dobra, zabity. Jeszcze jeden tutaj. No nie, snajper mnie zabił.
Się spod kontroli. Wysłaliśmy po was helikopter.
Mamy jakiegoś medyka? Nie mamy medyka, ten sam. Dobra, wezmę, użyję monety, bo inaczej on nie ma szans. I całe nasze starania w pizdu. Dobra, trzeba na spokojnie przechodzić. Mam cię, snajper. Dobrze, włazimy, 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 ziomek.
Musimy ruszać, czas leci.
Chodź, chodź.
Dobra robota, żołnierze.
Na spokojnie.
Zbijamy się.
Myślę, że już będzie ok. dwadzieścia cztery tysiące punktów nasiekałem. dwadzieścia cztery tysiące punktów, słuchajcie. To jest to. To jest to. dwadzieścia cztery tysiące punktów. Premia za pierwszą sześćset dwadzieścia cztery. Aha, czyli dostałem w sumie tysiąc expa, tak? Czy nie? Nie, trzysta, sześćset dwadzieścia cztery P Z, a jakaś pierwsza z wykonania pierwszej misji dwieście czterdzieści, czterysta szesnaście, czyli sześćset siedemdziesiąt sześć, tak? Według tego. Zadane ob-, obrażenia siedemnaście tysięcy, tysiąc siedemset punktów wsparcia, dwadzieścia dziewięć strzałów w głowę, trzydzie-, sześćdziesiąt osiem zabitych w sumie. Nieźle, naprawdę nieźle. Punktowo, no powiedziałbym, że trochę słabo. Bo mogło być lepiej, mogło być naprawdę lepiej, ale nie ma tragedii, nie ma tragedii. Premia za awans dla początkujących graczy, dziękuję. Co dostanę ciekawego? Jedną monetę i R szesnaście S P R Custom na trzy godziny. Wątpię, że będzie mi go dane w ogóle... O, odblokowano trudne misje. Wątpię, że będzie mi go dane w ogóle, że tak powiem, ogarnąć, no ale trudno. Piąty kadet pierwszej klasy, dwa tysiące pięćset punktów doświadczenia do następnej rangi. Okej. Czwarty starszy kadet. No fajnie, czwarty level już mamy w sumie. Za niedługo piąty, więc naprawdę szybko czas tutaj leci i szybko gra, że tak powiem, się rozwija. No ale to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do kolejnych. Na razie, no i cześć!